Przyjechałam dziś rowerem na Kazimierz. Chcę pokazać Wam kilka ciekawych miejsc. To pozostałości po żydowskich sklepach. Nazwiska, imiona. Tutaj mieści się restauracja. Kiedyś był sklep spożywczy, stolarz, towary galanteryjne, Abraham Ratner, kupiec, Aaron Weinberg, Benjamin Holzer, Salon Mód, krawiec Szymon Katz. Skład towarów różnych Chaim Kochan. Ulica Szeroka, na której odbywają się koncerty w czasie festiwalu muzyki żydowskiej. Restauracja Austeria Klezmerhaus, ulica Szeroka 6. Synagoga Remont.